Zaczynaliśmy z czterema formami do pralin. Nikt w Polsce z czekoladników nie mógł uwierzyć, że my chcemy tak zacząć, ale się uparliśmy, zaczęliśmy. Teraz mamy koło setki takich form. Cały proces robienia czekolady jest dosyć bardzo żmudny, długotrwały. My jak otrzymujemy czy z Belgii, czy z Włoch czekoladę, to my już mamy w takich kaletkach, to są takie kropelki. Jak do nas dochodzi ta już w kaletkach ta czekolada, to my ją rozpuszczamy do odpowiedniej temperatury, później ją schładzamy, wylewamy na formy. Z tej formy później odwracamy i zosta- żeby zostały korpusy. Musi to odstać, później nadziewamy genażem, nadzieniem, jak niektórzy to mówią. dwanaście godzin musi odstać taka forma. Zamykamy ją, kolejne dwanaście godzin i dopiero możemy wyciągać pralinki z formy. To jest taki długotrwały proces. Natomiast jeżeli byśmy chcieli, tak jak myśmy już próbowali u nas zrobić czekoladę od ziarna, no to naprawdę to jest najpierw kruszenie ziarna, mielenia, bo ono jest bardzo twarde, ale zanim trafi do nas ziarno, no to wiadomo, musi być zebrane, musi być mm, proces fer- fermentacji, suszenia i tak dalej, to wszystko. I później to się mieli i robi się taka miazga. Miazga i do tej miazgi właśnie się wytrąca masło kakaowe i tam można dodać już słodzideł, już można różnych, im więcej cukru, tym ona będzie bardziej mleczna, słodsza, mleko się dodaje w proszku. Także tutaj zależy już od twórcy, jak chce, żeby ta wyglądała czekolada. Czekolad jest bardzo dużo. Wcześniej pracowaliśmy tylko na belgijskiej, teraz pracujemy na belgijskiej, na włoskiej. Sami też już mamy maszynę, próbujemy czekolady robić bean to bar, czyli od ziarna do tabliczki. Już pierwsze próby, że tak powiem, były. Lody mamy od firmy z Krakowa Papa Gelato, gdzie oni naprawdę z, na, na takie lody rzemieślnicze robią na prawdziwych takich e, surowcach i na owocach i te lody też u nas bardzo zaczynają schodzić, klienci chwalą. Trufle mamy, też chcemy właśnie mm, zacząć, e, zacząć produkcję, znaczy trufle już mamy takie kilka rodzajów sprawdzonych, którzy klienci bardzo lubią, ale celem jest naszym też, że tak jak mamy wybór pralin, naprawdę już prawie chyba z sześćdziesiąt ileś smaków, tak samo chcemy trufle, żeby były różne e, rodzaje. Mamy też ciasta, mamy też różne wyroby, takie rogaliki, babeczki i tak dalej, ale to jest taki dodatek i docelowo będzie tak, że czekolada jednak wyprze te ciasta i, i te torty, bo my chcemy się stricte skupić na czekoladzie. Często u nas klienci w zimie szczególnie przychodzili na czekoladę na gorąco.
E, U nas to czekolada na gorąco troszkę się różni od tych podawanych, bo przede wszystkim to nie jest proszek żaden, tylko to jest prawdziwa ta czekolada, na której my pracujemy, e, robimy tabliczki czy praliny i my tak samo podajemy tutaj na gorąco tą czekoladę. E, bardzo mnie zaskoczyło, że bardzo dużo osób ludzi lubi białą czekoladę na gorąco, gdzie to jest sama słodycz przecież. Na zimno też teraz czekolada, gdzie każdy się dziwi, jak to zrobić, ale faktycznie można zrobić czekoladę na gorąco z lodem i będzie ona smakowała wyśmienicie. Początki były bardzo trudne. Ciężko było tarnobrzeżan nauczyć, że czekolada może być dobra, że nie musi być z jakimiś nie wiadomo jakimi dodatkami, żeby smakowała, taka, w takiej czystej postaci. Na początku cenowo, że tak powiem, klienci byli zszokowani, chociaż ci, co już podróżują po świecie, po Polsce, wiedzieli, jaka cena jest prawdziwej czekolady i nie mieli z tym problemu.